Dzień dobry, zapraszam na wszystko, co chcecie wiedzieć o Seacie Ateca. A tak naprawdę to nie Seat, to Cupra Ateca. Z dwulitrowym silnikiem benzynowym o mocy stu dziewięćdziesięciu koni, do tego skrzynia D S G, czyli automatyczna, dwusprzęgłowa i napęd na cztery koła. I tradycyjnie zaczniemy od wspomnień, historii i specyfikacji. Marka Seat zaistniała w naszej europejskiej świadomości relatywnie późno, bo dopiero na początku lat dziewięćdziesiątych. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, gdy hiszpańska marka należała już do Volkswagena, na bazie modelu Polo włoski projektant, pan Giugiaro, narysował Cordobę i zrobił to rewelacyjnie, zwłaszcza tył auta, pękaty z wbudowanym spoilerem i ogromną blendą na bagażniku, która integrowała się ze światłami, robił kolosalne wrażenie. Wcześniej hiszpańską markę mogliśmy kojarzyć co najwyżej z Ibizy z silnikiem, przy którym grzebało Porsche, ale to w latach dziewięćdziesiątych Seat stał się marką europejską i popularną, bo niedrogą i z wartością dodaną w postaci bardzo świeżej jak na tamte czasy i odważnej stylizacji nadwozia. A pięknie brzmiąca Cupra była skrótem od Cup Racing, bo sportowa dywizja Seata, założona w latach siedemdziesiątych, nie tylko przygotowywała cywilne wersje popularnych samochodów z mocnymi silnikami, co do pewnego momentu przede wszystkim zajmowała się przygotowywaniem aut do wyścigów turystycznych. To, co w pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku wychodziło z hiszpańskiej fabryki, czyli pierwszy Leon i trzecia Ibiza, było cudowne. I zresztą nadal jest. Jak tylko będzie okazja, polecam Państwu przejażdżkę, czy Leonem, czy Ibizą Cuprą. Wspaniałe fotele, doskonałe zawieszenie, układ kierowniczy i przede wszystkim rewelacyjny silnik jeden osiem turbo, choć był też diesel jeden dziewięć sto sześćdziesiąt w Ibizie i też dawał radę. Kolejne lata Cupry to już nieco inna technologia, ale też inne normy dotyczące spalin. Silniki jeden cztery T F S I, dwa zero T F S I. Mocne, ale przez bezpośredni wtrysk nieco mniej wyrywne. Ostatni Seat Leon z dopiskiem Cupra, produkowany bodaj do dwa tysiące osiemnastego roku, znowu dawał radę. Miał od dwustu sześćdziesięciu pięciu do trzystu koni, w zależności od lat produkcji i znowu był zestrojony tak, by dawać jak najwięcej frajdy z jazdy. I gdzieś pod koniec drugiej dekady ktoś w Volkswagenie wpadł na pomysł, by wyodrębnić markę Cupra i zrobić z niej taki usportowiony segment premium. Pierwszy model z dwa tysiące osiemnastego roku to Cupra Ateca, czyli Seat Ateca, ale z trzystukonnym silnikiem. Dwa lata później pojawił się Cupra Leon. Już nie Leon Cupra, tylko Cupra Leon. Też w najmocniejszej wersji, choć były już słabsze. A zwieńczeniem rozwoju marki był Formentor, zupełnie nowy model, nie mający odpowiednika wśród linii modelowej Seata. I ten samochód, oprócz topowej odmiany V Z pięć z pięciocylindrowym silnikiem turbo dwa i pół litra o mocy trzystu dziewięćdziesięciu koni, można też było zamówić po prostu z jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni dziewięć sekund do setki, a nie cztery dziewięć jak w V Z pięć. I przechodzimy chyba do sedna, do tego, czym marka Cupra się stała. Dla firmy możliwością wyciągnięcia większych pieniędzy od klientów, bo zarówno Ateca, jak i Leon czy Formentor dostępne są z silnikami jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni. Fajny silnik, ale sportowych emocji to w nim za grosz. Jednak decydując się na Cuprę, mamy te miedziane dodatki, inne logotypy, koła, trochę inaczej narysowane zderzaki. Najtańszy Seat Ateca z jeden pięć T S I automatem kosztuje sto siedemnaście tysięcy.
Najtańsza Ateca z jeden pięć T S I sto sześćdziesiąt pięć tysięcy. I z jednej strony to ten sam samochód, jeździ tak samo. Z drugiej w Cuprze mamy oczywiście bogatsze wyposażenie i wspomniane miedziane dodatki, niewątpliwie poprawiające samopoczucie właściciela, który dopłacił za nie jakieś dwadzieścia tysięcy złotych. I przechodzimy do naszego egzemplarza. Oto on. Jak wspomniałem, sto dziewięćdziesiąt koni z dołączanym napędem na cztery koła i skrzynią D S G. sto osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych plus lakier od trzech i pół do czterech i pół tysiąca, felgi maksimum pięć tysięcy, lepsze audio za dwa i pół tysiąca, kamery trzysta sześćdziesiąt i tak dalej. Jak się uprzemy, to do dwustu dziesięciu tysięcy dojedziemy. Auto ma cztery metry i trzydzieści osiem centymetrów długości, waży półtorej tony i od zera do setki przyspiesza w siedem i dwie dziesiąte sekundy. Średnie zużycie paliwa katalogowo to osiem litrów benzyny na setkę. Czy Cupra Ateca jest ładnym autem? Mnie się bardzo podoba, nawet mimo tych miedzianych dodatków. Widać, że to starsza konstrukcja, premiera rok dwa tysiące szesnasty w końcu, ale zarówno proporcje nie budzą moich zastrzeżeń, jak i nie przeszkadza mi stylistyczny przesyt, nadmiar jak w autach azjatyckich, w Kia czy Hyundaiu, albo nowszych Seatach czy Cuprach. Auto jest oczywiście ocynkowane, jest też bardzo ładnie, bardzo starannie polakierowane i zmontowane. I jak dla mnie ocena za wygląd zewnętrzny będzie celująca. W kabinie tutaj również widać, że to starsza konstrukcja i podtrzymuję, że to dobrze, że wynikają z tego prawie same zalety. Zacznijmy od bagażnika, ma on prawie pięćset litrów pojemności, natomiast robi wrażenie większego. Na pewno jest ustawny, a dostęp wygodny. Z tyłu jest dużo, jak na niecałe cztery metry czterdzieści centymetrów miejsca, choć tego nie nagraliśmy. Z przodu też jest przestronnie i całkiem wygodnie. Obsługa klimatyzacji jest wzorcowa, mamy oddzielny panel i to nim kręcąc i wciskając załatwimy wszystko, co chcemy. Ekran pozostał do obsługi multimediów i ustawień samochodu. Nie jest to najwygodniejsza obsługa na świecie, ale kilka rzeczy trzeba podbić. Mianowicie można się do tego ekranu przyzwyczaić i mam wrażenie, że choć układ piktogramów jest identyczny jak w Atece, którą testowałem rok temu na kanale, to już samo oprogramowanie zostało poprawione, bo działa bez zastrzeżeń, nic się nie zawiesza i działa bystro. Jedną rzecz muszę pochwalić bardzo, to system audio. Tu jest taki wymagający niewielkiej dopłaty, jeśli dobrze sprawdziłem, to jest to dwa i pół tysiąca złotych, nazywa się Beats Audio i gra w stosunku do ceny rewelacyjnie. Jest equalizer, który robi to, co powinien, chyba nawet jakiś procesor dźwięku tu siedzi. Głośniki są rozstawione optymalnie, a dźwięk odseparowany i czysty. Rewelacja. Za to fotele są dramatycznie kiepskie. To standardowa tapicerka Dynamika, za niecałe pięć tysięcy możemy dostać taką z perforowanej skóry naturalnej i trzeba się na to szarpnąć, bo to, co jest w standardzie, na pierwszy rzut oka wygląda jak skóra, tak z trzech metrów. Ale w rzeczywistości nie jest to nawet sztuczną skórą, skajem, tylko grubszą ceratą, nieprzyjemną w dotyku, nieprzyjemną w kontakcie, zwłaszcza jak jedziemy w letniej, że tak powiem, odzieży, i jest plastikowy zapaszek w ciepłe dni. To jest materiał z recyklingu i dobrze, że jest, szkoda, że jest taki badziewny. Inni producenci, choć głównie z segmentu premium na razie, jak Volvo czy B M W, poradzili sobie z jego opracowaniem dużo lepiej, Ocena, gdyby nie ta tapicerka, to byłaby piątka, ale będzie czwórka. Obsługa i ergonomia. I oczywiście zmora dzisiejszych czasów, systemy wspomagające. Zacznę od tego, że jeśli kupimy nowe auto i na przykład kierunkowskazy raz działają, a raz nie, na przykład co piąty raz po pociągnięciu dźwigni nic się nie dzieje, albo dzieje się coś złego, czyli dajemy sygnał w lewo, a świeci z prawej, co byśmy zrobili? Byśmy to w diabli oddali do serwisu, niech naprawią, prawda? Ale w nowych autach, tych, którymi jeździmy od pewnego czasu, mamy system rozpoznawania znaków połączony z układem dźwiękowym o przekroczeniu prędkości i zdarzają się samochody, w których nie da się tego wyłączyć i one nie działają dobrze, te systemy. Czasem pokazują mniej, nie widzą autostrad, mylą się ciągle, wkurzają. To się bardzo często ostatnio zdarza, a w Atece, która jest relatywnie starym samochodem, homologowanym chyba z siedem czy z osiem lat temu, nic nam nie przeszkadza. Jest mała ikonka aktualnie sczytanej prędkości, oczywiście raz pokazuje dobrze, raz źle, ale przynajmniej nic nie piszczy, nie wkurza. Tak samo jak układ przeciwdziałający niezamierzonemu opuszczeniu pasa. Jest tu ustawiony bardzo delikatnie i zestrojony tak, by nie przeszkadzać i nie stwarzać niebezpiecznych sytuacji na drogach, na których nie ma namalowanych pasów. Jeszcze uwaga jedna. Przycisk do uruchamiania silnika jest na kierownicy i to jest bez sensu. Nie uruchamia się tego silnika wygodnie, wręcz przeciwnie, mnie przez tydzień łapa i tak do domyślnej lokalizacji wędrowała, a tam jest przycisk do wyłączania trakcji. Niemniej ogólna ocena w kategorii obsługa, ergonomia i systemy będzie bardzo dobra. I przechodzimy do tego, co najważniejsze, właściwości jezdnych. Auto, którym jeździmy, ma D C C, to kosztujące cztery tysiące złotych zawieszenie adaptacyjne, nie pneumatyczne, ale z możliwością wyboru siły tłumienia. I to działa rewelacyjnie, co ciekawe, najlepiej w kompaktowych platformach i w kompaktowych autach, takich jak Skoda Octavia, czy właśnie Ateca albo Karoq. W większych jest już mniejsza frajda, a tu po prostu jest. W trybie komfort auto jest dużo wygodniejsze od auta na zwykłym zawieszeniu, ciutkę rozbujane, ale w taki fajny sposób. W trybie sport jest wyraźnie sztywniej. Działa to tak dobrze, że auto z D C C lub bez rozpoznajemy po przejechaniu stu metrów. I wielki plus za to. Skrzynia biegów, jak to D S G, działa bardzo poprawnie. Napęd na cztery koła to oczywiście Haldex, czyli napęd dołączany. I to co najważniejsze, czyli silnik. Ja nie przepadałem przez lata za tymi najsłabszymi turbo dwulitrówkami, ale w większych autach, w Passatach czy w Arteonie. Brakowało mi tu choćby odrobinę emocji. Za to w najmocniejszych odmianach dwulitrówki przeszkadzało mi ogromne spalanie. Mieliśmy jakiegoś trzystukonnego Tiguana, który po mieście nie chciał zejść poniżej czternastu litrów. Tutaj jest nieźle. To znaczy auto ma wigor, w czym być może zasługa oprogramowania. Być może, skoro to Cupra, to jednak nie podnosząc mocy nieco ten samochód podrasowano, by miał więcej charakteru. I zdecydowanie się to udało. Nie ma nadmiaru mocy, ale jest przyjemność z jazdy i jeździ to wyczuwalnie lepiej niż jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni. Ale to nie jest oszczędne auto. Minimalne spalanie osiem, maksymalne jedenaście, nawet dwanaście litrów benzyny.
Jest sporo frajdy z tego samochodu, zaskakująco dużo i co ciekawe, ta frajda nie płynie z osiągów, choć to siedem i dwie dziesiąte sekundy do setki, ale raczej z płynności i skuteczności, dobrego połączenia wszystkich klocków, silnika, skrzyni, wybitnego jak na klasę zawieszenia D C C i układu kierowniczego. Świetnie mi się tym jeździło, a dzięki temu ocena w tej kategorii będzie najwyższa, celująca, bo to jedno z najlepszych aut w swojej klasie. Podsumujmy zatem Cuprę Atekę. Mamy tu sporo zalet, wynikających w sporej części z tego, że to stara konstrukcja, ale też kilka wad, jak choćby beznadziejną tapicerkę, ale też świetne, zaskakująco dobre właściwości jezdne. Za wygląd auto dostało szóstkę, za projekt kabiny czwórkę, za obsługę i ergonomię piątkę, a za właściwości jezdne zaskakującą szóstkę. Łącznie dwadzieścia jeden punktów na dwadzieścia cztery możliwe, co daje piątkę z małym plusem. Świetny wynik, ale też świetne auto. Pięknie dziękuję i do zobaczenia już w niedzielę. A jeśli masz jeszcze chwilę, serdecznie polecamy nasze najlepsze materiały z tego i z ubiegłego tygodnia.